So I do it like you. You made me a fool. I can't be blamed, just you. So I do it like you.
Zapraszam, bardzo dziękuję już.
To ja, ja, ja wchodzę, tak, ja wchodzę z prezentem, dlatego że powiedziano mi, że pan w zeszłym roku dostał jakiś zaszczytny tytuł najlepiej ubranego.
Podobno, tak.
Tak, więc ja mam nadzieję, że jak pan tę ode mnie tę założy tę kurteczkę i tę piękną parasolkę pan rozłoży, to, to że pan znowu dostanie taki tytuł.
Bardzo dziękuję, bardzo mi miło.
Wszystkiego dobrego życzę i to wręczam.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry również.
Jest mi niezmiernie miło móc panią gościć.
Znaczy, ja się cieszę, że, że, że to sprawdzam na własne oczy.
Tak?
Tak, tak, bo jak pan wtedy, jak tak właściwie pan mnie ujął trochę, ponieważ jak pan powiedział dzień dobry, a potem miałam wrażenie, że pan nawet się zgodził w tym, tam gdzie się spotkaliśmy, żebym przed panem się wepchnęła w kolejkę, żeby dostać kawę czy herbatę. Coś jakby poczułam, że, że, że jeżeli to wszystko prawda, co pan mówi, to jest pan jednym z bardzo niewielu ludzi młodych, chyba ciągle jeszcze tak można o panu mówić, który sobie sam zrobił miejsce pracy, bo normalnie ludzie szukają, czekają, żeby gdzieś ktoś coś zrobił i wtedy podejmą pracę albo nie, a, a pan tak sobie to we własne ręce.
Mhm.
No nie, no to, to wszystko bardzo jakby takie w pewnym sensie budujące, pokazujące, że, że można się obrazić na świat i jednocześnie w tym świecie żyć z tą świadomością, że sobie człowiek coś samemu, samemu wykuł, zrobił.
Właśnie.
To, to chyba dużo satysfakcji, nie?
To prawda. No właśnie chciałem, ja chciałem o to zapytać, jak to jest z ludźmi, którzy mają czasem marzenia, nie zawsze są zadowoleni z tego, w jakim świecie żyją, w jakim momencie swojego życia są.
Ale tak. Hmm.
Mają plany, ale nie mają siły do ich realizacji, do zrobienia kroku. Jak pani sądzi, dlaczego?
Znaczy, wie pan, ja to znaczy, że ci ludzie powinni z kimś to robić, bo, bo my jesteśmy czasem takim jakby społeczeństwem, które się składa z takich ludzi osobnych, którzy sami sobie, i, i, a czasem pewnych rzeczy nie można samemu. Ja myślę, że coraz więcej jest takich rzeczy, które, dla których ludzie tworzą tak zwane sieci, zbierają się razem.
Mhm.
To wymaga oczywiście dużo zaufania, trzeba mieć do siebie, żeby coś robić razem. Ale może wtedy warto właśnie spróbować z kimś, jak nie można samemu.
No tak, bo możemy mieć jakąś barierę, przeszkodę, bo czegoś nie wiemy.
No, czego wyraźnie nam brakuje, prawda, w nas samych, jeżeli to nam nie, nie pozwala iść do przodu.
Mhm. A co pani daje największego kopa do działania?
I ja mam taką słabość, ona jest bardzo niedobra, że ja właściwie nigdy nie myślę o tym, co zrobiłam. Znaczy, że rzeczywiście jak pomyślę, to coś tam zrobiłam w życiu, czasem trzeba się zatrzymać, popatrzeć to i zobaczyć, ale ja na ogół natychmiast wyrzucam, jakby odrzucam to, co już zrobiłam i zrobione, i idę do przodu. I tym kopem jest zawsze świadomość tego, że jest mnóstwo rzeczy jeszcze do zrobienia.
A gdzie teraźniejszość? Czyli jak się cieszyć z tego, że żyjemy, że jesteśmy w tym miejscu?
Znaczy trzeba się cieszyć. Ja się zastanawiam, bo właściwie pff, Polacy się chyba nie potrafią specjalnie cieszyć, bo jak pan idzie ulicą, myśmy teraz szli z Nowym Światem i Foksal i właściwie każdy taki trochę jakiś skrzywiony, niezadowolony i każdy z nas pewnie przeżył jakieś spotkanie z hydraulikiem, który przechodzi i narzeka na innych hydraulików, na swój los, na cały czas wszyscy nie na swoim miejscu, cały czas wszyscy niezadowoleni.
Mhm.
To myślę jest trochę taką cechą Polaków niedobrą bardzo i, i, i cieszyć się, to tak łatwo się mówi, bo cieszyć się można na wszystkim. Ja to się pewnie cieszę czasem, jak pada deszcz, a ja mogę być z tej strony okna, tak? Czy jak szumi wiatr, albo z całej masy innych rzeczy takich drobnych.
Mhm.
A można się tego nauczyć, bo, bo nie każdy się rodzi taki jakby pogodny, uśmiechnięty. Ja generalnie jestem osobą raczej taką bardziej smutną niż, niż taką, która bez przerwy się głośno śmieje, ale, ale, ale te radości można też różnie przeżywać.
Mówiła Pani, że jest Pani raczej smutną osobą niż wesołą.
Znaczy myślę taką refleksyjną bardziej. No, to niekoniecznie jest taki smutek, wie pan, za, zapłakiwanie się. Nie, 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 tylko, tylko raczej taka refleksja jest taka bardziej właśnie, nie wiem, bardziej taka, że, że jeszcze jest właśnie dużo do, do zmiany, że, że nie wszyscy ludzie są dobrzy, że takie, mam takie jakieś tak, refleksje takie smutne.
W jakich momentach jest Pani zła na siebie?
Hmm. Znaczy jestem rzeczywiście <laughs> czasem zła na siebie, ale, ale tak się zastanawiam, to chyba w takich klasycznych, no, kiedy wiem, że mogłam to zrobić inaczej.
Lepiej, tak?
Lepiej, tak. To myślę, że to są takie typowe, standardowe momenty w życiu człowieka, kiedy... Bo, bo to nie jest tak, że ja myślę, że każdy normalny człowiek, nazwijmy to tak, który y, ma poczucie własnej wartości w sensie pozytywnym, to też zna swoje słabości czy, y, i wie, czy mógł zrobić lepiej, czy nie mógł zrobić lepiej. Jeżeli jestem pewna, że mogłam zrobić lepiej, to, no to wtedy jestem zła na siebie, tak.
Sama się Pani podłożyła, nie mogę nie, nie zapytać, jakie są Pani słabości.
Uff, słabości. Po pierwsze słaby głos, a po drugie, bo ja wiem, słabość do, do rzeczy. Mam dużą słabość do jabłek na przykład, mogłabym żyć właściwie tylko jabłkami.
Naprawdę?
Absolutnie tak.
A ja jestem na nie uczulony.
Tak, to to, Boże, gdybym ja była uczulona na jabłka, to bym straciła w ogóle połowę przyjemności życia.
Do jakich jeszcze rzeczy?
Do jakich rzeczy mam jeszcze słabość? Ja myślę, że ja niestety mam taką słabość też do, do filiżanek. Na przykład kolekcjonuję filiżanki, dlatego jak zaczęłam od pani Justyny Steczkowskiej, tak? Tak, bardzo, bardzo piękną filiżankę. Ja mam bardzo dużo filiżanek i, i właśnie, ale nie wiem, czy bym oddała.
Chciałbym troszkę o wadach porozmawiać.
Czy ich?
Pani, czy Pani ma jakieś wady?
A, to pewnie nie ze mną to spotkanie pan powinien odbyć.
Ponieważ patrząc na Panią, to można by sobie powiedzieć ideał, nie ma wad, świetnie się Pani prezentuje.
Nie. Tak, nie, same wady, same wady prawdopodobnie. Tak.
Naprawdę?
Nie, ja myślę, że jak każdy człowiek, żeby był sobą, żeby był naturalny, żeby był do wytrzymania, to musi mieć jakieś wady i trzeba O Boże, był taki przepiękny wiersz kiedyś chyba Wisławy Szymborskiej, która opowiadała właśnie o tym facecie, którego kocha i kochała też jego chyba szuflady i to, co w szufladzie i na szufladzie i to, co się wystaje spod szuflady, bo się nie mieści.
Go
Taki, no właśnie, to dlatego myślę, że człowiek musi mieć jakieś wady, żeby był do, do strawienia, żeby był kochany, żeby, żeby się też dobrze czuł.
Mhm.
Nie? Jakieś...
Idąc w drugą stronę, że nie może być ideałem, bo to jest męczące.
Ja myślę, że było nudne przede wszystkim strasznie, prawda?
Takie poukładane, wszystko równe.
No tak, tak pan ma, to strasznie.
<clears throat> Bo ja tak mam. No proszę zerknąć na te książki, one już nawet w szafce to mam koszulę kolorystycznie ułożone.
Ale wie pan, jestem przekonana, gdybym się przyjrzała im bardziej, to bym odkryła, że to jest straszny bałagan, bo bym miała inną potrzebę ułożenia ich inaczej.
Mhm.
Także ja myślę, że człowiek, każdy z nas myśli, że jest wszystko ma poukładane, ale to jest jego... I potem przychodzi ktoś inny i zaczyna to wszystko zmieniać, prawda? Bo dla kogoś to jest bałagan, to co jest dla nas porządkiem.
Mhm.
Więc ja myślę, że tu jest coś bym miała do zrobienia. Ja jestem też taka porządna, to znaczy taka typowa kobieta, która musiała wszystko robić sama i tak jak przechodzę, to od razu podnoszę, sprzątam, takie automatyzmy w, w zachowaniach. I to prawdopodobnie jest moją wadą, bo jak nadal jestem którąś z moich córek i wchodzę do mieszkania i zaczynam właśnie pierwsza rzecz, to, to co tu leży, to kładę tam, bo to nie myślę o tym, nawet nie mam świadomości. To jest nie do wytrzymania dla kogoś innego, prawda? To jest moja wada okropna.
Dlaczego jest tak dużo ludzi niewykształconych?
Hmm. Nie mam takich, takiego odczucia, że mamy jakichś bardzo źle wyedukowanych ludzi w Polsce. Natomiast są ludzie, którzy są mądrzy w momencie robienia matury, a potem zaczynają jakby tej, trochę się zatracać w tym świecie i nie kontynuują tego, nie rozwijają się dalej i, i przez to w jakimś momencie osobom, które, które cały czas rozwijają swój potencjał intelektualny, które czytają, to nagle się zaczynają wydawać, że są niemądrzy ci wszyscy inni ludzie mimo edukacji. I edukacja była dobra, tylko edukacji nie można przez, przerwać. Jakby człowiek się musi uczyć całe życie, to, to nie jest jakieś moje odkrywcze stwierdzenie, tylko wszyscy nad tym e, pracujemy.
Mhm.
I to, co mi się wydaje, że, że mogłyby też motywować bardziej media, czy w ogóle jakoś o kulturze, myślę, zapomnieliśmy w tym naszym rozwoju, więc, więc jakby tutaj trochę może głupiejemy także, że, że, że oglądamy coś, co na przykład w telewizji, co, co niekoniecznie służy, poszerza nasze horyzonty, czy nas edukuje w taki sposób niemęczący. A dużo pewnie jest takich czynników, które...
Czytanie książek, kultura, co jeszcze?
Wie pani, ja myślę też często, że jednak rozmawianie z ludźmi, otwieranie się na innych i, i też to, co zaczyna się w Polsce dziać, a przynajmniej na Ursynowie, to, to widzę tego coraz więcej, to, to jest To jest jakby zbieranie się z innymi razem do kupy, żeby się coś zrobić razem, prawda?
Mhm.
I wtedy słuchanie siebie nawzajem. Ja, ja myślę, że, że z kontaktu z ludźmi strasznie dużo człowiek się uczy i dużo wynika.
Z czego Polacy powinni być dumni? Naród polski.
Znaczy, ja myślę, że ze strasznej ilości rzeczy w ogóle to, co, to, co myśmy zrobili, bo pan jest za młody, żeby to pamiętać, ale myśmy ten cały nasz świat na głowie postawili. Ile trzeba było mieć cierpliwości, wiary w siebie, w innych, w tych, co, co nam tę ścieżkę gdzieś tam wyznaczali, w te światełka w tunelu, w to, że nam świat pomoże, że nam Unia pomoże, że i mieliśmy, myślę, rzeczywiście jako społeczeństwo, bo to nie byli tylko indywidualni ludzie, było mnóstwo jednostek niesamowitych, ale też w sumie to zdaliśmy egzamin jako naród, jako społeczeństwo. Ja się zastanawiam, czy trzeba mówić naród, czy trzeba mówić społeczeństwo, ale przyjmijmy, że, że jako naród zdaliśmy egzamin tej wielkiej zmiany, robiąc coś, co dla wielu z nas było przede wszystkim kosztem, ale myśląc o tym, że dla dzieci, wnuków, to będzie przede wszystkim korzyść wielka i ten świat będzie lepszy. To, to mało kto się w ogóle, mało który naród potrafi na coś takiego zdobyć, bo, bo pewnie jak jest wojna, zagrożenie, wróg puka do drzwi, prawda, to wtedy jest co innego, ludzie się mobilizują, ale, ale w takim, w tej naszej transformacji to, to, to myśmy nie mieli takiego zagrożenia bytowego w sensie bezpieczeństwa.
Mhm.
I, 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 ale mieliśmy, mimo wszystko potrafiliśmy sobie znaleźć taką motywację, żeby zaakceptować z bólem przy wielkich kosztach społecznych, jednak zaakceptować tę wielką zmianę i, i wykorzystać to okienko, które się otworzyło. Także jakaś taka mądrość w nas, myślę, myślę, była i trochę pewnie dobrych przywódców. Jak dobry przywódca w dobrym momencie, to dobra rzecz jest dla narodu.
Jak Polska jest odbierana na arenie europejskiej?
Coraz lepiej, coraz lepiej. Jak ja pamiętam, zaczynałam ten taką, taki stały dialog z Europą i, i zaczęłam tam coraz więcej mieszkać, to to stereotypy o Polsce, o Polakach były straszne. Przecież myśmy, to myśmy, to pan znowu tego nie pamięta, ale ja pamiętam to, jak się jechało do Wiednia, to wiadomo było, u kogo ten kryształ się sprzeda, żeby mieć te, to, co ponad dziesięć dolarów było potrzebne, żeby tam przetrwać trzy dni.
Czyli?
Czy przecież to był Polak, który rzeczywiście upokarzany w, w tych relacjach z Zachodem. Potem jeździli ludzie bardzo prości, niewyedukowani, tacy, tacy byli potrzebni do pracy wtedy na Zachodzie, prawda, którzy często pili, którzy często się awanturowali.
Mhm.
No gdzieś był ten, myśmy pracowali jako społeczeństwo, myślę, nad takim stereotypem niedobrej, niedobrej gospodarki bałaganiarskiej, jakichś ludzi, którzy właśnie niekoniecznie byli tytanami pracy i to. I nagle wchodzimy, przybliżamy się do tego członkostwa w Unii, zaczynają wyjeżdżać młodzi, wykształceni, z językami. W tych instytucjach europejskich, to co ja widziałam, to niesłychanie cenieni w ogóle ludzie, którzy mają potrzebę pracowania poza godzinami pracy długo, którzy znają języki, którzy mają pomysły. To w ogóle jest zupełnie inny, inny Polak, inny nowy stereotyp, taki właśnie bardzo pozytywny, na którym trzeba pracować, żeby go utrzymać.
Czy brak tolerancji jest efektem słabego wykształcenia?
Znowu sobie jakoś życie nie poradziło, prawda, ze statystyką i za dużo jest tych ludzi, którzy nie tolerują innych. Tolerancja jest takim słowem, które właściwie jest takim minimum, prawda, żeby tolerować kogoś, kto ma inne poglądy. Powinniśmy mieć pełną akceptację dla tego, że ktoś ma inne poglądy, prawda?
Akceptacja.
I to jest, to jest na pewno, to jest na pewno część procesu edukacji, co do tego nie ma wątpliwości, ale także edukacji w domu. Ja myślę, że tu akurat w tej sprawie to, to, to dom jest także niesłychanie istotny, ale muszę też powiedzieć brutalnie wobec naszego świata polityki, że, że, że potrzebna też jest i świadoma polityka w każdym obszarze, nawet w, wspierająca przedsiębiorczość, czy, czy nawet w tych urzędach miejskich, które, y, które odpowiadają za, za jakiś obszar geograficzny, za jakieś terytorium, gdzie jest dużo imigrantów, gdzie jest dużo ludzi, którzy y, czymś się wyróżniają, prawda, odróżniają od innych. I, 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 i to też trzeba jakoś organizować to życie społeczne w taki sposób, żeby, żeby to było naturalne, że, że, że jesteśmy różni, że będziemy coraz więcej, będzie tych, którzy mają inny kolor skóry także. I ja myślę, że Polacy nie są przygotowani do tego, że któregoś dnia ta ulica w Warszawie będzie tak wyglądała jak ulica londyńska. I że i czy my zdamy ten egzamin, ja taka pewna nie jestem. I to jest edukacja z całą pewnością. Myślę, że różne badania pokazują, że bardziej wyedukowani ludzie są bardziej otwarci na, na akceptację.
Mhm. I na koniec takie trzy rady dla Polaków. Ja zacznę od pierwszej, żeby żyło się lepiej, bądźcie bardziej tolerancyjni.
Ojej.
I dwie zostają do, dla Pani.
Na pewno, zgadzam się. Żebyśmy więcej mieli rzeczywiście tych, yy, tych ludzi, którzy są mądrzy przed szkodą, a nie po szkodzie. Ja myślę, że to by, to by warto było yy, zmienić i nie wiem, jak to można zrobić, ale, ale myślę, że można. I ja myślę, że, że radą taką, to tam, gdzie można wziąć w swoje ręce, to trzeba brać w swoje ręce nasze życie, tak.
To brać. Trochę tak jak ja wziąłem i z tego jestem bardzo dumny.
Tak.
I też wziąłem w swoje ręce zaproszenie Pani tutaj, nie żałuję. Bardzo się cieszę, że Pani była moim gościem. Naprawdę.
Ja też się cieszę, że mogłam być Pana gościem i miejmy nadzieję, że wszyscy następni goście będą Panu równie dużo radości przysparzać, co ja.
Jak wszystko to, co robię, zawsze tak dobieram, żeby było super. Bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję również.
So I do it like you.